Cześć, witam wszystkich na czytaniach. Poprawię kamerę, żeby na pewno... Okej. Witam wszystkich na czytaniach na styczeń. Na styczeń na moim kanale Tarot Empatii. Z tej strony Paweł. Będzie trochę krótszy rozkład niż normalnie, ale myślę, że może dzięki temu będzie bardziej esencjonalny. Co chciałem powiedzieć jeszcze na samym początku, to oczywiście podziękować Wam za Waszą obecność, życzyć Wam szczęśliwego nowego roku, ale też może ciągle jeszcze wesołych świąt. Nie wiem tak do końca, czy będę jakby w jakiej kolejności będę te filmy dodawał na kanał, czy skończy się, czy jakby nie będę dodawał ich wcześniej. Tak naprawdę jeszcze przed okresem świątecznym to właściwie jest bardzo prawdopodobne, ponieważ zastanawiam się, czy w ogóle, a jeśli tak, to w jakiej formie zrobić czytania roczne i w związku z tym, kiedy je będę wkładał na kanał, więc nie wiem, jak to jeszcze wszystko się tak dokładnie ułoży, ale co jest ważne, to oczywiście chciałem Wam podziękować za obecność tutaj ze mną, zaprosić Was do komentowania, do zasubskrybowania kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. Jeśli ktoś jest zainteresowany, zapraszam Was też oczywiście na mojego bloga, tam można poczytać różne wpisy, które dodaję, może nie bardzo często, ale dosyć, dosyć regularnie. Można zobaczyć, co mnie interesuje. I co jeszcze? Aha, no i kiedyś, jeśli ktoś jest oczywiście zainteresowany czytaniem indywidualnym, może czytaniem rocznym, to też jakby jak takie czytanie indywidualne zamówić, odsyłam do filmu, do opisu pod filmem. I tam są wszystkie linki, tam są wszystkie informacje. Można też po prostu napisać do mnie na adres mailowy, który się pojawi w rogu. Okej, to tyle słowem tego dosyć chaotycznego wstępu. I co? Zapraszam Was, tak, do zobaczenia w czytaniach dla Waszych znaków. Pa, pa. Przechodzimy teraz do rozkładu dla ryb. Czytanie będzie odbywać się w intencji rozpoznania wszystkich energii, jakie potrzebujemy znać w tym momencie, jakich potrzebujemy wiedzieć, dla większego dobra, dla lepszego samostanowienia o sobie, dla mądrości. Tej mądrości, do której mamy dostęp zawsze wtedy, kiedy otrzymujemy odpowiednie wskazówki od losu.
Cztery karty. Potem będzie jeszcze jedna z drugiej talii. <clears throat> Najpierw karta wyjścia. Początkowa energia, jaka będzie dominować w tym miesiącu. Od czego wychodzicie? Od czego wychodzicie, w co wchodzicie? Na początku tego miesiąca i na początku tego roku. Jest dziesiątka. Dziesiątki mówią o zamknięciu cyklu, o dopełnieniu się pewnych wydarzeń, w tym wypadku pewnym takim przelaniu się kielicha. Wszystko jest pełne, wszystko jest na full, wszystko, co miało się wydarzyć, wydarzyło się na poziomie emocjonalnym. Wytworzył się taki idealny system. Dziesiątka kielichów mówi o takim harmonijnym przepływie energii emocjonalnej. Tak? Gdzie wszystkie emocje trafiły jakby w odpowiednie miejsce, w odpowiedni czas. Tworząc to poczucie harmonii, poczucie szczęścia, poczucie pełni. To jest karta szczęścia. To może być też karta miłości, szczęśliwej miłości. Tego bycia w takim miejscu, w którym czujemy się komfortowo i w którym zawsze chcieliśmy być. Ja myślę, że ona tutaj wskazuje na to, jak ważna jest suma waszych doświadczeń emocjonalnych z minionego roku. Tak? I w jaki sposób ona was wykreowała jako takie pełne, skończone w cudzysłowiu byty, jako skończone istoty, tak? Z tą całą waszą świadomością, z całą waszą osobowością, którą w sobie nosicie, która się objawia, tak? Poprzez wasze słowa, poprzez wasze uczynki, poprzez wasze zachowania i wasze wybory i w jaki sposób to jest całkowicie idealny, taki domknięty proces. To jest karta, która mówi o tym, że jesteście na tyle pewni siebie, gdzieś w środku emocjonalnie, że możecie iść dalej. Zobaczmy w takim razie, co jest dalej. Okej, <laughs> a dalej mamy podzielenie tej dziesiątki, tak? O połowę i pozostanie przy samej piątce, tak jakby gdzieś tutaj coś miało zostać utracone. Ja myślę, że to są tak naprawdę trochę, ta dziesiątka kielichów i piątka kielichów to są tak naprawdę trochę dwie strony tego samego medalu. Nigdy tak naprawdę nie istniejemy w całkowitej pełni i też nigdy nie istniejemy jakby w całkowitym braku. Wszystko jest kwestią perspektywy, wszystko jest kwestią interpretacji, wszystko jest też kwestią tego, co w danym momencie jest dla nas istotne, na co zwracamy uwagę i na co się skupiamy. Ja myślę, że te dwie karty obok siebie, one mówią, że tak jakbyście gdzieś balansowali właśnie między jednym stanem a drugim. Nie wiem, czy nie mogli się zdecydować na to, która wersja mojej rzeczywistości jest prawdziwa. Czy pełnia, czy właśnie brak pełni. Bo piątka kielichów mówi o tym, że Czegoś nie mam. Czegoś bardzo ważnego nie mam. Miałem, miałam, ale to straciłem, ale to straciłam. I teraz się na tym skupiamy. I teraz koncentrujemy się na swoich emocjach, tych trudnych, tych niewygodnych. Taka trochę rysa na szkle. Tak to widzę, tą piątkę kielichów w kontekście tej dziesiątki kielichów, tak? Tak jak mówię. Tak jakby coś się udało, ale tak nie do końca. Gdzieś mam powody się cieszyć, ale skupiam się na tym, być może, na czym, co nie daje mi powodów do szczęścia. Może jakiś brak stabilności emocjonalnej. A może patrzenie za daleko wstecz, bo to o tym też może mówić piątka kielichów, że patrzę wstecz na przeszłe wydarzenia i skupiam się na bólu, jaki one mi zadają, a nie na tym, co daje mi szczęście, albo nie na tym, w jaki sposób one mnie zbudowały, albo po prostu na tym, że są takie, jakie są i nigdy nie będą inne. No bardzo tutaj dużo zniuansowania weszło. Zobaczmy, co jest wyzwaniem. Wyzwaniem jest kolejna dziesiątka. Tak jakby mam wrażenie, że syntezowanie tego, połączenie w jedno, jakby i po to, żeby rozpocząć drogę, po to, żeby unieść to wszystko razem na plecach. I to szczęście, i może jakiś brak szczęścia, radość i smutek, tak? Poczucie spełnienia i poczucie niespełnienia. W dziesiątce buław musimy wziąć to wszystko, co mamy na plecy, wszystkie swoje obowiązki, całe swoje doświadczenie i użyć to po to, aby w dalszej perspektywie przejść drogę i dotrzeć do celu, tego, na którym jesteśmy skoncentrowani i tego, czego pragniemy. Myślę, że o te karty tutaj razem, one bardzo mocno mówią o tym, to na co patrzysz, to w kierunku czego, na czym jesteś skupiony, tam dojdziesz, tak? Tym się staniesz. To będzie twoje życie. Natomiast strasznie dużo tu jest, mam wrażenie, takiego, tak jakby punkt ciężkości został położony na wasz wybór, na waszą decyzyjność, na to, że to wszystko tak naprawdę zależy od was. I nie wiem, czy to was trochę nie przeciąża w jakiś sposób, albo może was nie przeciążać. Ale chyba sami do końca nie jesteście pewni właśnie, czy przeciąża, czy nie przeciąża. Zobaczmy, jaka jest karta rady. Mamy świat. Świat, który mówi też znowu o zamknięciu cyklu. Mieliśmy dwie dziesiątki zamykające pewne cykly i mamy wielkie arkanum, które zamyka cykl, ale zamyka w sposób bardzo taki ewolucyjny, bardzo mądry, bardzo też taki konsekwentny w stosunku tego, co było wcześniej. To jest krąg. Tak? Świat oznacza koło, które jest zamkniętą całością, które tworzy szczelną barierę pomiędzy tym, co w środku, a tym, co na zewnątrz, po to, aby jakby wszystko było uporządkowane i po to, aby to, co włożymy tam do środka, było bezpieczne. Ja myślę, że ta karta jako rada, ona mówi, wytwórz sobie właśnie tą strukturę. To może być niezwykle istotne. Dlaczego? Bo mamy wodę, która jest płynna i elastyczna i której brakuje struktury, przez co możemy mieć huśtawkę nastrojów i mamy energię ognistą, tak, która też jest elastyczna, też jej brakuje tej struktury. I na końcu stąd ta rada jako świat, tak? Wszystko się zamknie, wszystko się skończy. Jak to się skończy? Na jakich warunkach się skończy? Na jakich warunkach jakby będzie egzystowało, zależy od ciebie. W jaki ten krąg wytoczysz wokół siebie, co włożysz do środka, co pozostawisz na zewnątrz, poza sobą. To jest jakby czytanie o zbieraniu energii. O zbieraniu energii na jakąś przyszłość, ale też takim konsolidowaniu przeszłości w naszym tu i teraz. Nie widzę tego jako takiej energii ciężkiej, tylko właśnie takiej, która wymusza wzięcie pewnej odpowiedzialności, zachowania takiego dojrzałego i dorosłego, pewnej takiego zachowania, u podstaw którego leży zrozumienie, że szczęście i nieszczęście są gdzieś obok siebie, tak? Są tym samym. Tylko jedno jest pełnią, a drugie jest brakiem pełni. Ale to ciągle jest ten sam punkt. Zobaczmy, jaki jest wynik z talii Tarota Kruków. Zobaczmy, co z wami zostanie, co weźmiecie ze sobą. No ja tutaj myślę, jaki rodzaj mądrości albo jaki rodzaj struktury. Na co się zdecydujecie? Jeśli się na nic zdecydujecie, to też się na coś zdecydujecie. Tylko wtedy zdecyduje o tym wasza podświadomość. Ale to też będziecie wy. Tak naprawdę. Zobaczmy. Proszę bardzo. Siódemka mieczy. Mhm. No właśnie ta odpowiedzialność, ta decyzyjność. Co zabiorę ze sobą? W jaki sposób chcę, na jakich zasadach chcę grać? Trochę mi o tym mówi ta karta tutaj. Też w kontekście tych kart.
Ja myślę, że ta siódemka mieczy właśnie, bo tak patrzę na tę na razie kartę. Ta siódemka mieczy, ona mówi, że coś macie bardzo mocno wyklarowanego, jakiś pomysł na temat tego, co wam się przydarzyło w zeszłym roku. Bo ja tak to interpretuję też przez tą kartę świata trochę i przez te dziesiątki. I na temat tego, kim się staliście. I teraz jest kwestia taka, żeby podjąć właściwą decyzję, tak? I wziąć to, co ja chcę wziąć. Z taką świadomością, że wszystkiego nie wezmę na pewno. Z taką świadomością, że z czegoś muszę zrezygnować. Że to jest dobre, tak? Że i tak nie ma sensu brać tego wszystkiego. Że to nawet gdybym próbował, to to nie ma, czy próbowała, to nie ma większego znaczenia, nie ma powodu tak się zachowywać. Karta teraz też mówi o pewnej mocy, pewnej zdolności do takiej inteligencji, do takiej błyskotliwości, przenikliwości też. Mogę zaufać sobie, zaufać to, że w ostateczności mój sąd będzie właściwy. I chyba tak jest, bo jeśli gdzieś w swoim doświadczeniu macie zarówno doświadczenie dziesiątki kielichów, tak jak mówię, tego archetypu szczęścia, pełnego szczęścia, i piątki kielichów, tego archetypu nieszczęścia, to jakby z tego formułuje się całość, z tego formułuje się pełna mądrość, która myślę jako świat da wam podstawy do tego, aby wziąć sprawy w swoje ręce i postępować tak, jak potrzebuję postępować. To jest też karta odcięcia się od czegoś. Tak mi się wydaje. Od czegoś, co już wam nie służy. I wy to zrobicie. No też taki swój, bardzo mocno typowy dla was sposób. I myślę, że właśnie to może być taka finalna rada, czy taka sugestia. Zobacz, jak ty robisz rzeczy, jak ty się zachowujesz, co jest dla ciebie niezwykle unikalne, bo to może być szalenie ważne w tym momencie. Zwłaszcza, że gdzieś gramy o tą pełnię szczęścia, tak? O ten wielki arkanum świat, który jest takim pełnym szczęściem. Zamknięciem się cyklu, dotarciem w to miejsce, w które chcę dotrzeć. Trochę taki święty Graal. Trochę taki święty Graal, ten prawdziwy. I pełny. Okej, słuchajcie, zostawiam was z tym. Mam nadzieję, że to czytanie z wami rezonowało, że było dla was inspirujące. Jeśli tak, to oczywiście zapraszam was do zostawienia komentarza pod filmem. Zapraszam was do zalajkowania filmu. Jeśli macie ochotę, to zasubskrybujcie kanał, żeby mieć zawsze jakby dostęp do nowych filmów, które się będą pojawiać. Ja ze swojej strony żegnam się z wami oczywiście i do usłyszenia kolejnym razem. Pa, pa.